Siema, siema, tutaj Torii i dzisiaj pokażę wam dużo tajemnic nowej aktualizacji w Brawl Stars, o których nie mówiono w Brawl Talku. Po prostu dowiedzieliśmy się ich dopiero wtedy, gdy twórcy dali do pobrania aktualizację. Niektóre były bardziej widoczne, a niektóre myślę, że nawet do teraz jeszcze nie znacie, więc oglądajcie ten odcinek uważnie od początku do końca, no to wtedy nic nie przegapicie. Umówmy się tak, wy dobijacie tutaj dwa tysiące łapek w górę, a ja nagrywam dla was odcinek Pogromcy mitów Brawl Stars z nowego update'u, więc jeśli coś takiego chcecie, no to w komentarzu pod tym filmem napiszcie ciekawe mity związane z tą aktualizacją. Najciekawsze wybiorę do odcinka, dlatego warto spróbować, bo będę też przypinał serducha. No i oczywiście zostawcie subika na moich obydwu kanałach, na kanale Torii i Torii dwa, żeby być na bieżąco z wszystkimi odcinkami z Brawl Stars, które na nie wrzucam. To może ja już nie będę przedłużał tego wstępu, tylko zaczniemy sobie od klanów, bo tutaj jest mega śmiesznie. <laughs> Ogólnie twórcy najpierw mówili, żeby wyrzucać osoby do trzydziestu członków, później mówili, że jednak teraz ich nie ruszają w tej aktualizacji, <laughs> że klany jeszcze nie, będą dopiero od kolejnej aktualizacji, a tu jednak w tym update'cie zmniejszyli te miejsca do trzydziestu, ale i tak mimo tego limitu dalej może być po sto osób w klanach. <laughs> Mega dziwna sprawa. Oczywiście w przyszłej aktualizacji to już ogarną. Teraz nam tylko pokazali, żeby kto jeszcze nie powyrzucał osób, to żeby o tym pamiętał. Ale trochę śmieszna sprawa, no musicie przyznać. Kolejna opcja, o której nam nie mówili, to kozacki pinpack halloweenowy. Nic o tym w Brawl Talku nie było, a tutaj proszę bardzo. Jak odblokujemy osiem upiornych skinów, no to go dostajemy. A w środku mamy specjalne Brawloweenowe emotki, więc w sumie mega fajnie, to taka kozacka pamiątka. Dajcie znać w komentarzu, ile wy macie takich specjalnych halloweenowych skinów, to przypnę wam serducho. Dobra widzowie, jak wiecie, w grze wbiły też nowe otoczenia do mapki. Brawly Wood. Klikamy sobie, ja teraz wejdę na jedną z tych mapek i pokażę wam ciekawe rzeczy, które na nich możemy znaleźć. Myślę, że nie każdy na to zwrócił uwagę, więc dobra. Wyłączam wszystkie boty, żeby nie było, klikam graj, no i patrzcie, jak to będzie wyglądało. Zaczniemy sobie od tego specjalnego wozu. Jest to wehikuł, w którym łapią duchy. Kojarzy wam się ono z czymś? Jak oglądaliście Scooby-Doo, to na pewno wiecie, że właśnie ekipa Scoobiego miała bardzo podobną furgonetkę. Tylko ta furgonetka akurat należy do Gale'a, do tego jego nowego skina, który jest pogromcą duchów. Jest w innym kolorze niż furgonetka od Scoobiego, aczkolwiek no jest zrobiona praktycznie jeden do jednego i jest identyczna, więc mi się wydaje, że tutaj twórcy na pewno do tego nawiązali. Co więcej, tak jak wam mówiłem, na tej grafice, którą twórcy wrzucili w miniaturce Brawl Talka, widać było te oto barierki. Mówiłem wam, że to będzie wejście do nowej mapki, do nowego otoczenia. No i zgadłem, bo jak widzicie, znajdujemy się w jej środku. No ale dobra, mniejsza o to. Mamy jakieś specjalne nowe czarne skrzynki. Ciekawe, co kryje się w nich środku. No, mordeczki, możecie mi pisać w komentarzu, bo jestem ciekawy waszego zdania. Ja no, no nie mam pojęcia totalnie, co tutaj może być, serio, <laughs> mega dziwna sprawa. Są też piękne palemki, których nie można rozwalić o dziwo, gdy sobie w nie strzelamy. Następnie mamy tu specjalny motor, ja chyba wiem, do kogo on należy. Ale to też dam wam jako zagadkę. Napiszcie, jak myślicie, kogo jest ten motor.
A tutaj mamy jakiś telefonik, można sobie zadzwonić, spoko. I uwaga, brama wejściowa numer dwa. Hmm, dokąd prowadzą te drzwi? No ta mapka jest bardzo, ale to bardzo tajemnicza. Lecimy sobie dalej, mamy tutaj bananki, te bananki już znacie, jakaś świątynia, najprawdopodobniej jest to wejście do mieszkanka tego nowego skina do Surge'a. <laughs> Bo mamy przed nim banany, takie duże wrota, więc wszystko by się zgadzało. Przejdźmy sobie teraz na drugą stronę, bo to jest takie kolejne ciekawe miejsce. Przyczepa. Hmm. Ta przyczepa należy mordeczki naszej nowej zadymiarki. Oczywiście jest to przyczepa Loli, mamy tutaj nawet jej futro i w środku znajduje się taka toaletka, czyli to lustro i wszystkie jej make-upy i błyskotki, które znajdowały się też na tej grafice Brawl Talkowej. Więc ta akcja cała z nią, gdy nam przedstawiali tą nową zadymiarkę, działa się w środku tej przyczepy. Tutaj Buzz ma jakieś swoje specjalne nagrania do filmu, więc też całkiem spoko. Tam mamy przebranko między innymi do Crowa, jak widzicie. Wszystkie tutaj jego ciuszki są. <laughs> Idziemy sobie na drugą stronkę, tutaj też taki już plan przygotowawczy typowo pod film, ale ciekawi mnie ta autofurgonetka. Zobaczcie na to. Tam są normalnie roboty i jakby ona miała jakiś wypadek. Trochę strasznie to wygląda. A tak poza tym to chyba wszystko z tej mapki, co chciałem wam pokazać, to już wam pokazałem, więc lecimy sobie dalej. <laughs> O tym, że dostaliśmy darmowego Megaboxa, to chyba wam mówić nie muszę, wszyscy to raczej wiecie. Możecie mi napisać w komentarzu i pochwalić się, co w nim trafiliście. Ja coś fajnego w nim trafiłem, ci co byli na live'iku to wiedzą. Naprawdę mega spoko z y, strony twórców, że po prostu dawali nam te megaboxiki za darmo. No ale dobra, mam tutaj jeszcze kolejną rzecz, którą chcę wam pokazać. Wchodzimy sobie w tabelę wyników i patrzcie na to, co tutaj się w ogóle dzieje. Mega dziwnie te pucharki wyglądają, są tak strasznie zmniejszone. Jakby jakaś osoba miała problem z widocznością, że aż tak dobrze nie widzi, no to miałaby problem dokładnie zobaczyć, ile tych pucharków jakaś dana osoba ma. Nie wiem, dlaczego twórcy akurat takie zmalali. Dziwnie to wygląda. <laughs> Tak samo jest oczywiście też w klanach, nie tylko w osobach. No i co najlepsze, też tak jest przy zadymiarzach, więc totalnie dziwna rzecz. <laughs> Nie mam pojęcia, dlaczego tak zrobili. Wejdę sobie teraz w mój klan i zobaczcie, co tutaj w ogóle jest. Te rangi i napis, kiedy ostatnio byli online, tak bardzo się zlewa i nie wygląda to za fajnie. Więc tutaj, jeśli chodzi o tą wizualną wzmiankę, moim zdaniem nie jest ona najlepsza. Mogliby twórcy to trochę lepiej dopracować, no nie oszukujmy się. Warto wspomnieć też o tym, że te skiny, bo wcześniej wam nie mówiłem, będą dostępne tylko przez jedenaście dni i siedemnaście godzin. Chodzi mi o skina do Shelly, chodzi mi skina też do Leona i do Calavery Piper, w sensie do Piperki, Calavera. Te trzy skiny mamy teraz szansę kupić po raz ostatni. Później nie będą one już się pojawiały nigdy w Brawlu, więc jak ktoś ich jeszcze nie ma i planuje, to macie jedenaście dni i siedemnaście godzin. Myślę, że się opłaca, bo są na fajnej przecenie i ogólnie fajnie wyglądają. Bardzo ładne są te skiny halloweenowe, więc jak macie wolne gemy, to na pewno nie pożałujecie. Teraz dosyć ciekawa rzecz. Pierwszy raz w historii Brawl Stars zdarzyło się coś takiego, żebyśmy w jednej aktualizacji mieli dwa ekrany ładowania. Pierwszy z nich to ten, który mamy aktualnie, halloweenowy, na pewno go kojarzycie.
Ale gdy event halloweenowy się zakończy, czyli gdzieś pewnie w okolicach siódmego listopada, no to twórcy zmienią ten ekran ładowania na taki oto Brawlywoodowy, który też już widzieliście, czyli nawiązujący ogólnie do dziewiątego sezonu i właśnie ten dziewiąty sezon i nowy karnet myślę, że w okolicach siódmego listopada już wleci. Jest to bodajże niedziela, wtedy kończy się karnet aktualny, czyli z ósmego sezonu, więc wszystko idealnie się składa, żeby na tamten dzień twórcy właśnie nam wypuścili nowy karnecik. Możecie dać znać, czy będziecie go kupowali, możliwe, że ja nagram o nim jeszcze jakiś specjalny, osobny odcinek, więc subujcie kanał, żeby nie przegapić. Ale dobra, dla tych, co zostali do końca, mam coś specjalnego. Jak pewnie wiecie, twórcy wrzucili parę dni temu animację halloweenową, w której to mieliśmy wiele tajemnic i ciekawych rzeczy. Zacznijmy może od początku. W pomieszczeniu, w którym przebywał Mortis, na ścianie mieliśmy dosyć ciekawy obraz, w którym to widać, że Belle i Byron są parą i zamczysko należy do nich. Następnie widać, jak właśnie Mortis trzyma w ręce coś dziwnego. Szczerze nie mam pojęcia, co to jest, wygląda jak głowa od jakiejś lalki i ją trzymają za włosy. Dajcie znać, jak wiecie, o co może z tym chodzić. Następnie postanowili pokazać nam Dynamike'a bez koszulki. Nie wiem, czy to dla was ciekawy widok, ale proszę bardzo. I uwaga, uwaga, teraz najciekawsze. Spójrzcie na to, w pewnym momencie widać było Leona w specjalnym przebraniu. Bardzo możliwe, że twórcy ujawnili już pierwszego skina z przyszłej aktualizacji. Tak, wiem, dopiero był ten update, ale twórcy nie raz, dużo wcześniej już informowali nas o tym, jakie mogą być rzeczy w kolejnej aktualizacji. No i ogólnie skinek ten ma biały kaptur oraz guziki w różnych kolorach. Myślę, że może być bardzo ładny, ale całego go nie widać, więc na razie się nie wypowiadam. I w tym filmiku udało mi się wypatrzyć jeszcze taką oto rzecz. Zobaczcie, z tej skrzynki wyszedł do Gina skinek. I co ciekawe, może tak będzie wyglądał nowy box, który wbił w przyszłej aktualizacji. No kto wie, kto wie, moim zdaniem ma to sens, jest to dosyć ciekawa teoria. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy, a ja, mordeczki, z całego serduszka dziękuję wam za wytrwanie do końca tego filmu. Mam nadzieję, że się podobało, zostawcie łapę w górę i subika na moich obydwu kanałach, a nawet na trzecim, Torii trzy. Trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach, hejo!